Dzień dobry, witam w ostatnim w tym roku szkolnym wydaniu Wiadomości Edukacyjnych. Uf, to był dopiero rok, ale po kolei. Zaczynamy. Bez uroczystych akademii, klasowego rozdania świadectw kameralnie kończy się rok szkolny 2019-2020. Blisko połowa tego okresu to była nauka zdalna. Jako wydawnictwo MAC Edukacja wspieraliśmy Państwa w codziennej nauce, udostępniając komplet podręczników i materiałów edukacyjnych. Spotkały się one z Państwa olbrzymim zainteresowaniem. Cieszymy się, że mogliśmy być pomocni w tym wyjątkowym okresie, łącznie z siecią ponad 100 konsultantów oświatowych MAC, którzy w ramach akcji
Nie jesteście sami.
byli i są codziennie na posterunku dla Państwa, pod telefonem, mailem i jeśli to konieczne, oczywiście osobiście w placówce. Miniony rok szkolny to już szósty sezon konferencji, który niezmiennie cieszy się powodzeniem wśród nauczycieli i dyrektorów. O rosnącej popularności świadczą kolejne rekordowe oglądalności. Pierwsze trzy miejsca pod kątem liczby widzów zanotowały, uwaga, następujące konferencje. Rola motywacji w nauczaniu zdalnym, na drugim miejscu kompetencje kluczowe kodowanie z matą i na trzecim miejscu na podium znalazł się odcinek kompetencje kluczowe w wychowaniu przedszkolnym i edukacji wczesnoszkolnej. Dziękujemy za Państwa obecność i aktywny udział w spotkaniach. Przypomnę, że wszystkie dotychczasowe konferencje, w tym aż 27 odcinków tylko z tego sezonu, dostępne są na tej stronie mac.pl/konferencje. Za oknem lato w pełni, ale w edukacji nie zwalniamy. Okres wakacyjny może być dobrą okazją do nadrobienia zaległości, zdobycia wiedzy. W imieniu Anety Konefał, misiowej mamy i twórczyni akcji Mały Miś Świeci Wielkiej Literatury, organizowanej wspólnie z wydawnictwem MAC Edukacja, zapraszamy nauczycieli wychowania przedszkolnego w lipcu i sierpniu na cykl internetowych spotkań. A tematyka bardzo ciekawa. Będzie i o zarządzaniu czasem, i o sposobach prowadzenia dokumentacji przedszkola i wiele innych tematów. To wszystko bezpłatnie, w dodatku z imiennym certyfikatem udziału. Zapraszamy. Więcej w grupie Rozwijam kompetencje kluczowe razem z MAC na Facebooku. Wychowanie przedszkolne trwa. Nie pozostawiamy Państwa samych w tym okresie. Rodziców, nauczycieli zachęcamy do dołączenia do grupy Edukacja zdalna w przedszkolu. Warto czerpać z tego źródła porad i inspiracji. Wakacje to zazwyczaj czas remontów placówek oświatowych. Zapraszamy Państwa do aranżowania wnętrz kolekcjami meblowymi z katalogu MAC Dydaktyka, wyróżniającymi się nowoczesnością i ergonomią. Wszelkie elementy wyposażenia sal poprawiają komfort użytkowania. Wypatrujcie Państwo wakacyjnej promocji na niektóre modele. Ogłoszono już wyniki programu Posiłek w szkole i w domu. Zachęcamy do wyposażenia kuchni w placówkach wspólnie z ekspertami MAC, którzy wspólnie z zespołem firmy Handy służą poradami i doradztwem w doborze sprzętu i wyposażenia kuchni oraz jadalni. Remonty placówek wakacje to jedno, ale czas wspólnego wypoczywania to drugie. Na ciekawe, kreatywne i edukacyjne spędzanie czasu z dzieckiem mamy dla Państwa co najmniej dwie propozycje. Jeśli przed Państwem długa podróż z dziećmi, to na pewno trzeba zadbać o wypełnienie czasu wspólnego podróżowania czymś przyjemnym, pożytecznym, a przede wszystkim czymś, co zaangażuje wszystkich podróżników na dłużej niż kolejna bajka na smartfonie.
Atrakcyjną propozycją jest walizeczka z kartami Multitalk. Przekonają się Państwo, jak wiele rozmaitych gier i zabaw w czasie podróży można z niej wyczarować. Karty Multitalk dostępne są na rynku od roku. Proponuję śledzić nasz profil na Facebooku, ponieważ z okazji pierwszych urodzin szykujemy specjalną akcję promocyjną. Polacy w te wakacje zostaną nad Wisłą, nad polskim morzem i w polskich górach. Wielu z nas odkryje swoją ojczyznę na nowo, a dzieci mają szansę poznać ją po raz pierwszy. Zadbajmy, aby podróż była nie tylko bezpieczna, ale i kreatywna. To drugie zapewni przebojowa i sprawdzona wersja kreatywnych podróżowników. Warto zabrać podróżownik po Polsce ze sobą. Więcej o przewodnikach na stronie podróżowniki.pl. Nowy rok szkolny 2020-2021 już za 2 miesiące. Nikt dzisiaj nie jest w stanie przewidzieć, na ile będzie nauczaniem zdalnym, na ile wróci do klasycznej, stacjonarnej formy nauki w szkołach. Bez względu jednak na rozwój sytuacji, zespół wydawnictwa MAC Edukacja będzie wspierał Państwa, nauczycieli, rodziców i uczniów w codziennej nauce. Już dzisiaj zapraszam na trzecią edycję wspaniałej akcji Mały Miś w świecie wielkiej literatury, która rozpocznie się we wrześniu, a pod koniec września również planujemy wspólnie z Państwem bicie rekordu Guinnessa w czytaniu. Tak, tak, szczegóły obserwujcie naszą stronę oraz profil na Facebooku. W imieniu zespołu MAC Edukacja życzę Państwu udanych, bezpiecznych wakacji, pełnych pozytywnych wrażeń. Do zobaczenia.